Hej, tu yy, konik Schleich. Yy, po raz pierwszy w filmiku. Hmm, muszę się zastanowić, jak go nazwę. Już wiem. Nazwę go coś o Starstable. No i ogólnie teraz pokażę Wam mój planowany zeszyt z Starstable, bo będę mieć live, to nie w ogóle nie mogę się doczekać już. No więc zaczynajmy. Najpierw chciałabym po- Wam pokazać e, moje dane. Zaczynajmy. I tak. Może źle pisać? Widać, ale... O, poczekajcie. Zapalę światło. O. Może teraz lepiej. No i napiszcie to też w komentarzu. Imię Elsa Like Lightfoot. Podstawowy koń Goldstone, po polsku Złoty Kamień. Adres mail. Przysyłajcie jakieś na przykład jak moje, jakieś wasze konie ulubione, czy coś takiego, to ja yy, będę pisać. Spróbuję wam odpisywać, no ale tam, o, takie tam rzeczy, no to możecie mi przysyłać takie tam jakieś rzeczy, no i takie. Ixon jeden kropka jeden noxi małpa gmail kropka com. O, <laughs> sorry że za to. Napiszę w komentarzu, tak jak już mówiłam. I tak, kupię, jak będę mieć lifetime, to sobie to y, kupię wam. To kupię sobie jakieś tam konie. No i wam będę pokazywać. I tutaj mamy już zaplanowane nawet imiona, imiona i y, rasy, które chcę kupić. Y, no i <clears throat> no i yy, wam możecie oczywiście sobie ściągać. Ja nie mówię, że nie możecie sobie ściągać. Bardzo, bardzo fajnie będzie, jeśli tak aż mnie lubicie i chcecie, żebym ja, wa-, ja dla was wymyślała imienia dla koni. Więc piszcie też, bo mogę wam wymyślać imiona dla koni, jak, zarówno jak dla szlejchów z, i Starstable ze Starstable konie. Fryz, Dark, Dark Dream. Wiem, że tu napisałam dry A. Nie napisałam dry E A M. Napiszę przy was nawet. A. Dream, Dream, Arab Snow Magic, Andalus Goldfire i kucyk Silver Dancer. No ale nie, nie kupię sobie chyba kucyka. Yy, no i tak, yy, Araba raczej nie nazwę Snow Magic, tylko nazwę go Snow Princess. I tak, yy, ja założyłam sobie inny też yy, zeszyt. Jakby co, to kupię też sobie Fiorda. On się będzie nazywać Snow Prince. I Tinkera, i konia północno-szwedzkiego, ale jeszcze nie mam imienia. I tutaj jest napisane kochane koniki. Już trzy minuty nagrywam, to dużo, cztery nawet. I tu jest takie, taki zestaw na fryza. Taki brzydki, brzydko maluję, tak wiem. Tak, żeby pomazać trochę, tylko żeby zamalować. To jest taki na Araba. Możecie sobie czytać, jak wolicie. Czerwony, niebieski, niebieski, czerwony, Andalus. No i tak, tu się już zaczynają sprzęty. To jest akurat sprzęt na fryza. To jest siodło Fort Pinta, wodze świąteczne takie czarne, czaprak podstawowy albo inne. Kupię sobie. Chciałam, żeby fryz był taki cały czarny i kupię sobie też owieki czarne. I tu jakiś konik jest. O nie, <laughs> był tu. Tam. I tak, to jest taki na Araba. To jest taki śnieżny czaprak, to jest taki, on jest cały tutaj taki czerwony i taki tutaj paseczek yy, żółty. Siodło podstawowe, wodze świąteczne takie brązowe, owijki niebieskie, no to takie bardzo, bardzo takie błękitne można powiedzieć. I zestaw świąteczny na przykład powiem Wam, yy, o tak zrobię. I tak, to jest tak, siodło świąteczne, takie zwykłe, yy, wodze świąteczne. No i niestety nie mam owijek, bo mi... Yy, miałam przez kilka dni Star Ridera na kod i włożyłam do tej szafy i jak mi się skończył, no to zabrali mi te owijki. I Andalus. A tutaj jest tak działanie. I tak, ubrania i włosy do kupienia.
Włosy kremowe z czarnymi końcówkami, ubrania i sprzęt. Czarny toczek lub podstawowy, ale <laughs> podstawowy oczywiście mam. Kurtkę z literą B, a ona nie jest z literą B. Tylko H. O. Z literą H. Czarny czaprak, czarne owijki. Trening fryza. Przejechać od Waydale. Może źle trochę napisałam, bo ja nie kumam, jak się pisze Jeryhalem. Błagam, piszcie mi, no bo ja nie wiem. Po prostu do Jeryhalem. Trening Araba od Morland do Waydale. Trening Andaluzja od Srebrnej Polany do Doliny Ukrytych Dinozaurów. Skoki dla wszystkich koni. No i tutaj jakaś tam naklejka taka. Konie na drugiej liście zakupów. Fiordy najsłodsze konie na świecie. <laughs> Takie słodkie serduszko. No i to by było na dzisiaj tyle. I... No i... Pa! Subskrybujcie, lajkujcie i piszcie komentarze. Bardzo proszę o komentarze. Bardzo lubię je czytać i na nie odpisywać. Pa!